Dzień dobry, hej, cześć, witamy się z wami.
Cześć.
Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego drugiego października, jesteśmy w Montfoort. Pogoda zmieniła się diametralnie.
No, wczoraj padało cały dzień, no prawie cały dzień, a dzisiaj taka słoneczko, piętnaście stopni ma być.
Wiało, wiało tak, że chciało głowę urwać. Dzisiaj troszeczkę jest wiaterku, ale to naprawdę nie przeszkadza. <laughs> No i co, wykorzystamy tą piękną pogodę i pojedziemy do miejscowości Harmelen, bo słuchajcie, to jest najbliższa miejscowość od Montfoort, gdzie znajdują się e, takie uprawy szklarniowe, papryki, kwiaty, różne rzeczy.
Harmelen. Szklarnie.
I pomyśleliśmy, że chcemy tam pojechać z tego względu, żeby spróbować tak osobiście przejść się i może będą potrzebować ludzi do pracy.
Tak, bo nie do wszystkich firm mogliśmy znaleźć działające numery telefonów. <laughs>
Dokładnie. Słuchajcie, no y, zgłosiliśmy tam swój akces pracy w paru różnych agencjach, mieliśmy telefony, ale to zazwyczaj była praca między czterdzieści a sześćdziesiąt kilometrów stąd, co niestety bez samochodu raczej na rowerach byłoby trudne z dojazdem, a z drugiej strony ciężko nam się też zdecydować, żeby kupić samochód, nie mając już jakiejś na przykład pewnej pracy na dwa trzy miesiące i nie wiedząc, jak nam się pracuje w tej pracy, więc może uda się tu bliżej, do Harmelen jest siedem osiem kilometrów, nie wiem, w które tam będzie miejsce, więc, więc to jest tam góra pół godziny na rowerze, to nie jest daleko.
No. Coś takiego.
Jeśli by się udało znaleźć, no to myślę, że wtedy byśmy tam pracowali.
No.
Także słuchajcie, pojedziemy tam, pokażemy wam już na miejscu, jak to wygląda. Natomiast no raczej nie będziemy włączać kamery tam <laughs> rozmawiając z kimś, bo, bo by nam to troszkę utrudniło nasze sprawy, ale oczywiście będziemy was na bieżąco informować.
Tak. Tu spotkaliśmy pana, który się zajmuje tutaj tym, tymi zwierzętami. A właśnie opowiadał, że napisał książkę, która była wydana w zeszłym roku o tym parku, o historii, o wszystko, co tu żyje i wszystko, co tu jest ciekawego.
Jak się nazywa ta książka?
Porę roku w, w parku miejskim.
De geschiedenis, dat gaat dus al heel ver terug. Er zijn dus tekeningen, zeg maar ongeveer van uh, vijftien vijftig, zijn er tekeningen dat er dit park al eigenlijk, of het park, dit grondgebied getekend staat. En er staat er een duiven, er staan er gebouwtjes getekend, twee gebouwtjes hier in het park. En dat is een duiventoren geweest en vermoedelijk een kapelletje.
Mhm.
En daar staat ook een foto in. Ze hebben hier in negentien zesenzeventig een uitgeholde steen opgegraven. En dat is vermoedelijk een wijwaterbakje geweest.
O, uit de kapel.
Want er zaten hier dus uh, Franciscaner uh, monniken. En dan gaat het dan, uh, we gaan even, we slaan even een, een, een eeuw over. In, dit is dus het, een eeuwenoud toegangsweg. Dit heet dus het Bospad.
Mhm.
En waarom heet het het Bospad? Dan denk je, joh, hier is toch geen bos?
Nee.
<laughs> Maar in zestien zevenenveertig hebben we dus gevonden, toen was er een Dirk van Ekelen, die moest in opdracht van de stadhouder van Utrecht, moest hij hier het wilde bos kappen. Dit was een wild, een wild bos. Dat moest hij kappen en daar een boomgaard van maken.
Mhm.
En dat is eigenlijk heel bijzonder dat het al zo lang, dus vanaf zestien zevenenveertig, al boomgaard is.
Ja, dus dat was zo'n moeras, moerasbos nog.
En het waren, ja, dat was het zo'n soort, met, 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 met wilgen, met elzen, met eiken, er stond van alles en nog wat. De goudrenet, hè?
Ja?
Waar komt die vandaan?
Uit Boskoop volgens mij, of niet? Je hebt de schone van Boskoop.
Uit dit park.
Maar...
Kijk, dat heb ik.
Ja, echt waar?
Kijk, kijk. Hij heette dus vroeger Reinet van Montfoort.
Ja?
En op zijn Frans heette hij Reinette de Monstrueux.
Oh.
Kijk, en de, die meneer uit Boskoop, die heeft dus hier gewoon een paar takken uit de boom gesneden.
Mhm.
Dat heeft hij geënt op onderstammen in Boskoop.
Aha, oké. Mhm.
En toen deed hij net of hij een nieuw ras had.
Juist.
En dat hebben we zo verwoord.
Toen de zon de monsterlijke groene kikker van Montfoort kuste, veranderde zij in de schone van Boskoop. <laughs> En verdween de renette van Montfoort in de schaduw, maar haar smaak en eigenschappen bleven gelukkig bestaan. Ja. <laughs>
En dat is echt, toen, toen dat is, dat is ongeveer in achttien tweeënvijftig gebeurd, hè, dat die man dat, met die, toen kwam net de appelhandel, kwam dus eigenlijk uh, op gang.
Mm-hmm.
En uh, ja, en op zijn Frans heette die dus Reinette Monstrueux. En wat betekent Reinette Monstrueux? Dat betekent monsterlijke groene kikker. En waarom? Kijk, een goudrenet was vroeger, had je niet zoveel zon.
Dat is niet zo erg groot.
Die had dus allemaal kleine bultjes zitten op de, op de schil.
Ja.
Kijk.
To jeszcze rowerami chyba tą drogą nie jechaliśmy, nie?
Może raz jechaliśmy w drugą stronę.
Aha. W sensie to jest okolica bardzo blisko naszego sadu. Jeden sad jest dosłownie dwieście trzysta metrów tutaj w moją lewą stronę. Sad jabłkowy za naszymi plecami też zupełnie niedaleko. A jadąc tam prosto, my widzimy autostradę, do której może jest kilometr. I chyba zaraz za, za autostradą już będzie ta miejscowość, nie?
Tak, tylko że to jest trochę więcej niż kilometr chyba.
Tak.
To tak się wydaje blisko.
Słuchajcie, Dorenda wam zrobiła napisy. No, pan się rozgadał.
Ale bardzo ciekawe.
Różne, tak, różne ciekawe historie. Ja już wiem, bo już mi Dorenda tutaj zrobiła tłumaczenie tego, czego sam nie zrozumiałem. Za dużo nie zrozumiałem, no nie okłamujmy się. Jakieś tam pojedyncze słowa, tak, tak.
Appels na przykład.
Mniej więcej sens wiedziałem, tylko nie byłem pewien, czy to on jest jakimś francuskim burżuła, czy, czy to kto inny. <laughs> No, nieważne.
To ja wam tylko jeszcze dodam, jakbyście nie rozumieli, co ten pan mówił, to włączcie sobie w YouTubie napisy. Dorenda zrobi. Zrobisz napisy?
Tak.
Tak, czyli te napisy tam będą, musicie je tylko włączyć, bo one domyślnie są wyłączone, jak nie używacie napisów. Dojechaliśmy w to miejsce, więc możecie zobaczyć. Tutaj jest z jednej strony już szklarnia, wygląda na pustą. Tutaj też jest, tam coś chyba jest. No, więc jaką technikę <laughs> zastosujemy, czy co?
Trzeba znaleźć wejścia.
I pójść po prostu pytać, tak?
Tak.
Nie wiem, co z tego będzie, ale warto spróbować.
No. A inaczej to było fajne, była fajna wycieczka.
Nie, na wycieczka, jeśli tak, to, to na pewno będzie fajna, bo naprawdę ładnie się i przyjemnie jechało. I dobrze się było ruszyć z domu, bo wczoraj w zasadzie nie wychodziliśmy.
Tak.
Tylko praca, praca, praca przy komputerze. Hmm.
No. Pierwsza próba, tu rozmawiałam z kimś, kto powiedział, że ogólnie szukają, ale że trzeba dzwonić do głównego biura, które jest zupełnie gdzie indziej. Więc zaraz to zrobię.
No to jak Dorendo z tymi poszukiwaniami
No, mam jeszcze dwa numery, na które mogę dzwonić, bo nie odbiera- odbierali. Bo trzeba było rozmawiać z kimś innym. Yy, I poza tym to ogólnie już, już mają ludzi, nie potrzebują, albo już yy, ta praca się skończyła, albo prawie się kończy, więc nie wiem, czy się uda.
skończyli pracę? No tutaj jest y, parę tak naprawdę tych szklarni. One są duże, ale nie ma ich tam, nie wiem, tych firm nie wiadomo ile, więc to, co można było, to sprawdziliśmy.
Tak.
Gdzieś tam jeszcze Dorenda spróbuje jeszcze z domu zadzwonić. No i co?
No i gdzieś jeszcze zostawiłam numer, bo tam nie było tych ludzi, którzy o tym mogli powiedzieć, ale, ale tam akurat się nie spodziewam, że coś będą mieli.
Decydować, nie? Może w tej pierwszej firmie, nie?
Może.
Może, bo tam wyglądało, że pracują cały czas.
Tak, tam, powiedzi- tam powiedzieli, że ogólnie cały czas szukają, więc nie wiem tylko na jak długi okres na przykład.
Tak więc jakaś szansa jeszcze jest. No a jak, jak nie, no to będziemy się dalej zastanawiać, co zrobić.
Tak.
To co, powoli do domu, nie?
No.
Słuchajcie, pogoda w Holandii zmienna. Wyruszaliśmy w słoneczku, gdzie ja się po prostu zastanawiałem, czemu nie zabrałem okularów słonecznych. A tymczasem przed chwilą kropiło, a my nie zabraliśmy kurtek.
A, a nie, bo nie miało padać według prognozy.
No. Słuchajcie, za naszymi plecami kościół pra- protestancki, nie prawosławny, tylko protestancki. Wydawałby się, że jest stary, ale nie jest stary, ma tylko sto lat.
No sto dwadzieścia czy coś takiego. Był starszy, w szesnastym wieku tam był kościół, ale on w tysiąc dziewięćsetnym roku spłonął i odbudowali go, więc może odbudowali po prostu podobnie do tego starego.
Mijaliśmy jeszcze tam jeden kościół, prawdopodobnie tam jest prawdopodobnie katolicki, bo tak się Holandia podzieliła właśnie mniej więcej, nie wiem, czy te proporcje są dokładnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale kiedyś kraj katolicki rozdzielił się na dwie niezależne jakby religie, czyli te, ci protestanci, tacy jak Dorenda, Knombrni, już na przykład nie odpowiadają przed papieżem.
Ten jest jeszcze nowszy. Tak.
<laughs>
Tak. A ja...
Trzeba jej, trzeba niedowiarkowi takie szpileczki wbijać od czasu do czasu. <laughs> Żeby się nie czuła zbyt swobodnie, nawet tutaj w Holandii. A co z tym Harmelem?
A, Harmelen?
Ja.
No, no tutaj jest ciekawe, że i tu przebiega droga, która już była zbudowana przez Rzymian.
O.
Tylko nie jestem pewna, czy to jest ta droga. Podejrzewam, że tam, tak, wzdłuż rzeki, tylko rzeki stąd nie widać. A poza tym to tutaj ta miejscowość zaczęła się rozwijać dopiero w dwunastym wieku, jak zaczęli też te wszystkie torfy dookoła suszyć. I były dwa zamki, tak jak u nas w Montfoort, no to tam był jeden zamek, tutaj blisko były dwa, bo też jest na granicy między Utrechtem a Holandią.
Hmm.
Tak.
No, to ciekawa historia.
No.
Ale, ale miasteczko jest mniejsze niż Montfoort, nie?
Nie, jest, nie jestem pewna, czy to w ogóle jest miasteczko, chyba nie.
Aha, czy to, że, czy bardziej taka rozbudowana wioska.
Ale jest mniejsze. Tak, chyba, chyba nie dostały nigdy pra-, prawo, prawa miejskie, ale, ale nie jestem pewna.
Mhm. Słuchajcie, będąc, będąc tu, po prostu chcieliśmy wam też pokazać przy okazji, że nie pojechaliśmy jedynie do szklarni, ale też w centrum się znaleźliśmy, zupełnie przypadkowo.
Ale jest miejskie, mniejsze. No.
No nic, ale chyba pojedziemy, żeby nas ten deszcz nie złapał.
A, chyba już przeminął.
Miejmy nadzieję. Jesteśmy już z powrotem. Wycieczka zakończona. Czy owocnie, czy nieowocnie, to się dowiemy. Miejmy nadzieję, może coś się udało załatwić. No jeszcze trzeba zadzwonić w parę miejsc. Słuchajcie, po drodze znaleźliśmy grzybki.
No i co? Nie jesteśmy jakimiś wybitnymi znawcami grzybów, ale na nasze oko to jest pieczarka. Z tym, że może to być tak zwana pieczarka łąkowa albo, albo zwykła pieczarka biała.
Biała, czy jeszcze jakaś inna?
Czy jeszcze jakaś inna. Słuchajcie, jeśli wy się na tym znacie, to może coś nam podpowiecie, czy mamy rację. No myśmy też sprawdzali jeszcze po drodze w internecie i wygląda na to, że to są pieczarki. Wszystkie jakby właściwości tego grzyba, cechy wskazują na to. One rosną w takich gromadach tutaj. No w Polsce może być inaczej. Tutaj po prostu rosły przy drodze w takich dużych gromadach. Wrzucę wam zdjęcie, zobaczycie. Jak wiecie coś na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. My powiedzmy wstrzymamy się z jedzeniem tych grzybów do wieczora. <laughs> Jeśli by się okazało, że to są do, na pewno na sto procent dobre grzyby, no to możemy sobie tam w każdej chwili, to jest bardzo blisko, podjechać i zebrać w sumie dowolną ilość tych grzybków.
Tak.
No nic, to co, na tą chwilę, Dorendo, skończymy, nie?
Tak.
Skończymy ten vlog i dokładnie.
Trzeba zjeść coś.
I słuchajcie, życzymy wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa!